Cześć, cześć, witam wszystkich. Trochę spraw z rana zostało pozałatwianych, tak naprawdę do południa nam zleciało, a teraz wybieramy się w końcu na budowę otworzyć nasz sprzęt kuchenny, ponieważ jeszcze się za to nie zabraliśmy, no i trzeba naprawdę posprawdzać.
Siema z rana, marynarze.
Mamy tak naprawdę na to 2 tygodnie, jednak wiadomo, że sprzęt będzie szedł, jak ja tam w ostatnim filmiku mówiłam, że sprzęt będzie szedł do stolarza, ale oczywiście nie cały, ale i tak trzeba każdy jeden posprawdzać, bo tak naprawdę, no, żeby nie był uszkodzony. Dobra, no i jedziemy to zrobić, no także na dzisiaj to będzie, zresztą zaraz się zobaczymy w domu.
Co, kochanie, rozpakowujesz, powiedz?
<laughs> Pierwsza zmywarka idzie tutaj pod moje oko, żeby do sprawdzenia. A jeszcze będzie tutaj sporo. Oczywiście nie będę pokazywać, bo to wiadomo, że muszę jednak pościągać te wszystkie folie, wszystkie styropiany, ponieważ mówię, no, czy nie są poobijane sprzęty.
No, można pokazać, jak jest zabezpieczone też, nie?
No jest, no wszystko jest dobrze, zawsze.
Z tamtej strony jakbyś przeciął, albo ja poprzecinam, obojętnie.
Idź, Max.
Tu masz front.
No tutaj guzik.
Resztę chyba nie trzeba już, nie?
No raczej nie. Tutaj guzik sobie tylko.
Tylko folia musi być cała ściągnięta.
Tak, no trzeba, no bo wiadomo, nie? Trzeba zerknąć. Także ja będę otwierać, jeśli będzie tak, że ściągnę styropian, to mogę Wam pokazać w całości. A jak nie, to tylko będziecie tak widzieć po prostu wyrywkowo, a w całości zobaczycie, jak już będzie kuchnia na gotowo.
Nie no, teraz.
Teraz? No zobaczymy, ile, Emil, czy ja będę całe ściągać, czy po prostu tylko kawałek, nie? No bo wiadomo, tyłu nie muszę chyba raczej, nie? W tym bynajmniej, ani w piekarniku chyba też nie, tylko te przody, nie? Nas interesują tak bardzo. No dobra, lecimy dalej. A, w komentarzach tak nie zdążyłam przeczytać pod ostatnim filmem. Wiem, że pisaliście do mnie różne komentarze, ale na pewno je dzisiaj wieczorem sobie doczytam. Tam dzisiaj tylko zerknęłam przed chwileczką, że był komentarz, że ktoś ma czarne indukcje, wszystkie jakieś tam sprzęty właśnie też czarne i nie ma z tym absolutnie żadnych problemów, tylko wystarczy dobra mikrofibra i powinno dać radę.
Dobra, otwieramy Magda, bo jak ty się tak rozwodzisz, to będzie...
Ja nie wiem, ja zobaczę to w praktyce, bo ja naprawdę mówię, nie wiem, jak to będzie wyglądało.
No.
Dobra, kończymy, ja rozpakowuję dalej i Wam pokażę tak w skrócie.
I jeszcze telefon. Wiecie jak to jest, ja ją popędzę, nie martwcie się. No co tam, mordzio?
Pierwszy sprzęt rozpakowany to jest właśnie zmywarka. Zmywarka Beko. Już Wam pokazuję, bo trochę drzwi chodzą ciężko, ale to jak będą fronty, to już będzie wszystko w porządku. Zmywarka jak to zmywarka, ma podstawowe <laughs> funkcje do chowania. Oczywiście też jest kosz, a oprócz kosza mamy tutaj jeszcze na sztućce, także to jest rzeczywiście fajna sprawa, ponieważ dotychczas miałam tylko tutaj taki koszyk na sztućce, tego nie miałam dodatkowego, a w tej zmywarce mam i taką dodatkową właśnie szufladę i do tego jeszcze taki mniejszy koszyk, także no fajnie, bo jak nie będę chciała czegoś tam włożyć, to mogę zawsze tutaj sobie, a mogę wyciągnąć i w ogóle nie używać. Co jeszcze? Z tego, co tam się dowiedzieliśmy w sklepie, jako pierwsza zmywarka, która posiada taki pojemnik na płyn. Zobaczcie, na żel, na detergent, tak? I na nabłyszczacz. Oczywiście nabłyszczacz do takich zmywarek, no to się wszędzie wlewa, do każdej, ale o tym, że dotychczas kostkę używaliśmy, a tutaj wlewam po prostu sobie detergent, tak? I on sobie sam dozuje, ile tego detergentu ma tutaj nam, ile potrzebuje do takiego właśnie umycia naczyń. Jeśli będę chciała, oczywiście tradycyjnie mogę to zrobić, wkładając kostkę w tym oto miejscu. Tak to wygląda. Ja już zaraz zabieram się za otwieranie kolejnego sprzętu.
To może ja powiem coś jeszcze, bo ja tam w sprzęcie jestem trochę obcykany, wiecie, ja zmywam w domu, czyli ja wkładam, ja uruchamiam, tak to zawsze wygląda, mnie sprzęty interesują, Maksiu, uważaj.
Co jeszcze powiesz? Tak.
Głowica jest obrotowa, rotacyjna, czyli sobie możecie zobaczyć, że to jest głowica, która się kręci, głowica w głowicy. Jak widzicie, nie jest tylko ten. Oprócz tego ma podnoszenie koszy, czyli można sobie regulować, o, widzicie, wysokość. Można zjeżdżać wyżej, niżej. Także to są wszystko udogodnienia, żeby pomieścić różne rzeczy. Tak to jeszcze wygląda, to taki dodatek, nie? I jak widzicie tutaj to rotacyjne coś tam. I co tam jeszcze chciałem powiedzieć? No w sumie to nic, nie? To co ja nie wiedziałem, albo zapomniałem, albo się nie dokształciłem, to na pewno musicie wiedzieć, że... O, zobaczcie, to jest ta rotacja, o której mówiłem, czyli kręci się jedno równolegle do drugiej. Normalnie takich rzeczy nie macie, czyli lepsze jest mycie. No a to, co nie wiedziałem, no to, że brudy trzeba tutaj wyciągać z tego kosza.
I sprawdzać, bo tu się osadza szlam. O, czyli tu się osadza szlam. Zobaczcie, jeszcze woda leci z tego testowania, bo było na pewno gdzieś w firmie testowane. No i to oczywiście można włożyć, słuchajcie, do zmywarki, uruchomić ją na wysoką temperaturę i samo się wszystko myje. Tak to wygląda z takich ciekawostek, bo ja tutaj będę dbał o serwis tego.
Także tak jak Emil dopowiedział, rzeczywiście kosz się podnosi, to zapomniałam o tym. <laughs> No i to rotacyjne też jest takie skrzydło jakby. Teraz Emil tam będzie chwilę walczyć, żeby to schować.
No, wyjąć łatwo, wsadzić już gorzej.
<laughs> No musisz przytrzymać to skrzydło, wiesz?
Nie, to musi być to odwrotnie.
O, już jest. Także się udało. Dobra, no to ja się zabieram za otwieranie kolejnego i sprawdzam, nie wiem, co będzie następne. Co sobie będę miała pod ręką. A tu już otworzyłam kolejny boks. Znajduje się w nim mój okap. Okap jest duży. Tutaj Emil zaraz mi podpowie, bo ja nie wiem, ile to jest, wciąga 500.
Ponad 550 metrów sześciennych powietrza. Także największy jaki tylko był.
Tak.
Wybraliśmy go też ze względu, bo być może będziemy zaślepiać wszystkie otwory. Bo no słuchajcie, no prawda jest taka, że wszystkie urządzenia, które na rynku produkują, bardzo mocno gryzą się ze sobą. Jeżeli my go zostawimy i podłączymy go pod tą rurę, która jest tam w kuchni, to cała rekuperacja, za którą zapłaciliśmy prawie 40 koła, tam 36 z groszem, słuchajcie, komputer może przekłamywać jej jakby wpuszczane i wyciągane powietrze z domu, ponieważ widzi nieszczelność. Dlatego ten dom był robiony szczelny. Nie było to troszeczkę przemyślane do końca z mojej strony. Dopiero człowiek się uczy na wszystkim podczas procesu budowania, czyli najprawdopodobniej jest taki plan, że zaślepimy tą rurę na 100%, pieniądze poszły znowu w błoto i wrzucimy tutaj zwykłe filtry, które są zamknięte, bo nie ma sensu, mi się wydaje, go używać, jeżeli, słuchajcie, w całej kuchni mamy dwa wyciągi na suficie, które pochłania powietrze już w tysiącach metrów sześciennych. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mamy potężną maszynę na stropie, która, słuchajcie, komputerem nastawimy, że możemy przewietrzyć dom, ustawić ją na smażenie ryb, no cokolwiek, naprawdę jest mocno rozbudowana. Jest to polski produkt firmy Tesla i zobaczymy, jak to wszystko będzie hasać. Ja do kumpla dzwoniłem, jak się żyje z rekuperacją w domu. Mówi Emil, rewelacja, to jest całkiem inne urządzenie niż grawitacyjne wentylowanie domu.
Ja tego nie wiem jeszcze, tylko właśnie dzisiaj też to usłyszałam, że jest nasz znajomy bardzo zadowolony. Ja Wam oczywiście też relację zdam, ponieważ nigdy, tak jak wcześniej mówiłam, rekuperacji nie mieliśmy. No, co do okapu tak naprawdę, no tak jak Emil powiedział, jest też duży, ponieważ mówię, nasza płyta indukcyjna, którą widzieliście na poprzednim filmiku, jest też większa niż standardowa. To nie jest 60, tylko dokładny Emil wymiar, nie wiem, tam na pewno nie jest 80.
No to 80, to się nazywa 80.
No.
Że nie ma paru centymetrów to nie znaczy, bo 60 nigdy nie będzie 60, tylko zawsze parę centymetrów będzie miało ileś, żeby wsadzić to w półkę.
Tak. 59 tam z kawałkiem może. Dobrze, czyli 80 i ten okap również jest 80, ponieważ on będzie i tak niewidoczny, on będzie pod szafkami, nie będzie wysuwany, bo teraz w bloku mam taki wysuwany jeszcze, że mogę <laughs> troszeczkę wysunąć, a tutaj właśnie chciałam dlatego większy, żeby to wszystko tą parę, co będę gotować czy coś, to żeby to wciągało i żeby nie musiała wyciągać, żeby to ładnie estetycznie wyglądało, więc tego okapu nie będzie go widać. Co jeszcze? Prosty, jest naprawdę prosty, ma dwie lampki LEDowe, do tego pokrętło zwyczajne, nie żadne dotykowe, tylko zwykłe i mogę sobie tutaj regulować.
Trzy obroty, Magda.
Tak, zwykły, najprostszy.
Samo naduszenie to już robi, że wentylator się załącza.
Tak, czy nieważne, czy będę miała na trójce, czy tam, nie wiem, no to czy na dwójce,
Na trójeczce się nie używa, bo to huczy jak smok.
to będę mogła wcisnąć. Zresztą w ogóle mówię, ja po prostu to sobie sprawdzę, ponieważ chciałam zobaczyć te decybele, czy jest głośny. No jest głośny z tego, co tutaj mi pan mówił. No ale chodzi o to, że też jest duży. Nie wiem, czy będzie mi tak bardzo, bardzo przeszkadzać. Ja po prostu gotuję i finito.
Aha, bo tu jest nalepki są.
Tak, nalepki są. No ja też bym nie chciała.
Ale tu nie ma nalepki.
Jest nalepka też, Emil, tutaj. No, nie
Tu jest tu. A tu?
Mhm. Tu jest całe, zobacz, tu jest takie, tą niebieską, tak widzisz, dookoła.
Nie, to jest folia.
No nie chciałabym, żebyś mi urwał teraz ty.
Lepiej teraz niż później.
Nie.
Dobra, później będziemy patrzeć. Idziemy z następnym sprzętem. Nie chciałaś, żebym urwał, a sama urywasz. Zobaczymy później.
Dobra, nie. Mhm. Nie będziemy się tam mocować teraz. Tak, kolejny sprzęt do tworzenia to jest piekarnik. Także widzimy się za sekundkę.
No. Halo? Już. No wejdź bramą.
Akurat przyjechał tutaj nasz znajomy. Max, chodź, Emil, żeby nie wybiegł na ulicę.
Max? Piotr, chodź się przywitać z Magdowidzami.
Hej. Chodź, Max. Max?
To zawołaj Andrzej jeszcze, bo w samochodzie.
To wołaj.
O!
Zaraz masz dodatę na chwilę pójdę.
Dobra, my kręcimy, Piotruś przyjechał.
No jest maka, jest.
Przywieź mi oponki do nowej fury.
Chodź, Max. Hej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ojej.
O.
Ładne oponeczki letnie, no, piękne normalnie, nie?
No.
Siema, mordzio.
No.
Cześć, cześć Andrzej, cześć.
<laughs> No, kurde, całe mokre wszystko, cześć.
Cześć.
No.
No, także... Dobrze, to ja nie będę tutaj przedłużać, teraz sobie porozmawiamy chwileczkę i
Piękna fura. Co się z panem nie witasz?
No.
będziemy dalej kontynuować otwieranie naszego sprzętu.
Z panem się nie przywita.
Stoję przed rozpakowanym już piekarnikiem, tak jak widzieliście, Emil rozpakowywał. Wiecie co? Jakie funkcje ma? W sklepie pan opowiadał, ja się tutaj nie zagłębiałam w to, ja to zrobię w praktyce. Co tylko tyle, ogólnie podoba mi się. Ma fajne takie wstawki, troszeczkę takie antracytowe, gdzie ja właśnie <laughs> mówię, ten antracyt to po prostu uwielbiam. Jest ta wstawka tutaj i również jest tutaj, w tym miejscu. Resztę jest szkło. Nie jest obite, nie jest pęknięte, także fajnie. W środku, jak każdy inny piekarnik. Również ma te szyny teleskopowe, także no fajnie, bo oczywiście widziałam w sklepie bez tych szyn, to ja mówię do Emila, co to jest, przecież normalnie można potrawę wyciągając, może się przechylić, także no tutaj jest to zabezpieczenie, znaczy te szyny. No i super sprawa, czy to dla mnie, czy dla, czasami jak Borys będzie coś może też tutaj pichcił, jakieś ciacho czy coś, to po prostu, że nie trzaśnie mi, ponieważ jest taki fajny domek.
I już jest zamknięte, także no to jest fajne, nie widziałam wcześniej, ja tego nie miałam nigdy, a już tam kilka piekarników w swoim życiu było. Dobra, lecimy dalej. A, to jest Hotpoint i taką samą mamy z Hotpointa, mamy tą mikrofalówkę, też w szkle zaraz otworzę, też z tymi dodatkami, ponieważ to jest taki komplecik.
A mikrofalówkę, z tego co pamiętam, chyba dużą wzięliśmy specjalnie, nie?
Ona jest większa, ale to jest takie do słupka, nie? No bo to będzie w słupku.
Ale dużą w środku.
Tak, no bo my tam były też takie mniejsze, są też większe, no wiadomo, że mikrofala to mikrofala, ale jest jeden myk, ale to też Wam za chwileczkę pokażę. O. I jest również nasza mikrofala, mikrofalówka, także też, jak właśnie mówiłam, Hotpoint. I tylko mogę pokazać, już sekundę, że się ją otwiera w ten sposób.
No trzeba ją wyciągnąć, trzymaj kamerę.
Niestandardowo.
Taki kolos te jak na mikrofale, co?
No jest duża.
Ja pierdzielę, ty. Ja nie wiem, jak te szafy muszą być zbudowane. Ty.
Czekaj, czekaj.
A po co ty mi to wyciągasz? No to wyciągaj. Ale nie miałeś wyciągać, ja miałem tylko tak odsunąć.
Aha, no dobra.
No już wtedy.
Czyli otwieram ją i jest w taki sposób, jak piekarnik się otwiera.
Tu jest pełno rzeczy, nie będziemy wyciągać, nie?
Nie będziemy dokładnie, ponieważ jest i talerz, tak, no jest zabezpieczony i naprawdę, no ale jest pojemna też.
Bo talerze są zabezpieczone.
No i będzie nam ładnie się... A oczywiście, no co robisz? Co robisz z tą rączką?
Ja nic nie robię.
O, no nie mogę, no, muszę to... O, i sobie też sama się tam domknie. Czyli na tej samej zasadzie działa co piekarnik z zamknięciem, jeśli chodzi. Dobra, co do funkcji również, jak to mikrofalówka, każda praktycznie ma spełniać swoją rolę i
Ale ta nie spełnia, tam jeszcze grilla u góry, Magda.
no jeszcze jest tam grill, ale to Emil też teraz i mają, i nie mają, i tak się często, gęsto się nie używa tego w ogóle. Nie wiem, zobaczymy, czy ja będę to używać, czy nie, czy będę po prostu tylko sobie ewentualnie coś podgrzewać. Oczywiście też często,
Dobra, chowamy Magda, bo mi ciężko, ona jest ciężka jak smok.
już, też często nie używam mikrofali, Ale się czasami przydaje, zwłaszcza jak jest Borys sam na przykład w domu i żeby sobie coś na przykład podgrzał, jakiś obiad czy coś, to jednak lepiej, żeby to była mikrofala niż gaz, ale teraz w tym wypadku będzie płyta indukcyjna, więc będę musiała go też nauczyć.
No podkładaj mi to.
I już tutaj Emilowi... O, dobra, ja mu pomogę, bo rzeczywiście jeśli jest taka ciężka, to potrzebuję moich rąk też. Jeszcze odpalam na chwileczkę tutaj kamerę, ponieważ pomogłam Emilowi tutaj ją usadowić w tym styropianie. A tu patrzę, że ona to jest porządny kolos. Jeszcze ma taką dupę tu z tyłu.
Dupę. Dupsko ogromne.
Jest ogromna. No nie spodziewałam się, bo w sklepie wiadomo, ona była wbudowana i tego nie było widać, więc teraz widzę, jaka jest naprawdę no, duża. Mam nadzieję, że mi się tam do szaf zmieści. <laughs> Pod zabudowę. Zaraz widzimy się, żeby pokazać Wam naszą lodówkę, ponieważ płytę widzieliście, płyta sobie tam leży w miejscu bezpiecznym, a za lodówkę zaraz się zabieramy. Emil pomógł mi otworzyć. Tadam! I nic nie widzimy.
Jezu, jakie to wielkie.
No. O, takie zabezpieczenie. O! I tak się prezentuje nasza lodówka nowa. Ja sobie ją zaraz dokładnie oglądnę, czy właśnie nie ma tam rogów uszkodzonych. Czekaj, czekaj.
Mocniej trzeba cofnąć cały pokrowiec, bo drzwi się nie otworzą. Tylko to ten karton już.
Dobrze.
Czekaj, chaotycznie.
Tutaj, tak, jest też ze szkła. Obawiałam się na odciski palców, jak to będzie w utrzymaniu czystości. Do tego mamy, tak jak powiedziałam, też kostkarkę. Crushed ice, no to ten skruszony lód i woda, czyli to, co wszystko potrzebuje mój mąż, ponieważ on tylko pije takie właśnie wodę z kranu. Jest wężyk do podłączenia bezpośrednio do kraniku, nie że trzeba będzie jakiś pojemnik tutaj uzupełniać z wodą, tylko bezpośrednio z kranu będzie lecieć, także fajnie na lato. O, latem będę korzystała. Otwieram, oj, nie wiem, czy otworzę, czy nie ma żadnych tutaj, zaraz spróbuję. No nie, Emil, nie dam rady tak otworzyć, wiesz? Raczej nie chciałabym tutaj za bardzo.
Trzymaj.
No bo nie ta strona chyba.
Nie, bo ten styropian przeszkadza.
No ona cała jest w ogóle w powietrzu, nie? Leży na tym styropianie.
Aha.
Całe drzwi, wszystko. To jej nie otworzymy teraz. Nie ma szans, żebyśmy ją otwierali, bo jest nas dwóch i jej po prostu nie włożymy z powrotem.
Dokładnie, ona jeszcze jednak troszeczkę będzie tutaj stać, tak? Także to nie jest to, że odpakowaliśmy i zaraz będzie tutaj już...
No, będzie stać jeszcze tutaj parę miesięcy. Dwa, nie?
No tak.
A nie wiem, a trzeba w środku ją patrzeć?
Tutaj raczej bardziej tutaj chodziło o to szkło, nie? Czy nie jest nigdzie wyszczerbione, pęknięte, uszkodzone. Na takiej zasadzie.
No, rogi są całe. Boki nas nie interesują, bo nawet jak jest uszkodzona, no to nie będzie tego widać. Także nie rozbieramy jej.
Tak, nie ma sensu, no.
Pokażemy wam, jak będzie zamontowana już. Tak wygląda z zewnątrz, a w środku zobaczymy. Nie kupiliśmy jej z tym intercooler, bo jak mówiłem w poprzednich filmach na swoim kanale, że po prostu nie było jej w sprzedaży. Kupiliśmy ten ciutkę, znaczy nie, model jest ten sam, tylko nie ma tego intercoolera, tej aluminiowej przesłony w środku. Troszeczkę gorzej to wygląda, no ale niestety.
No tak, tamta rzeczywiście troszeczkę inaczej się prezentowała, jednak niestety nie było jej na całym magazynie, nigdzie, więc
Wykupili, poszły te lodówki jak świeże bułki. Zrobili promocję, ona ile kosztowała?
ja teraz nie wiem, Emil, ona tam,
No, byśmy musieli sprawdzić w takim bądź razie.
no, 6 ona kosztowała z kawałkiem, ale że była ta promocja, więc jeszcze też było odliczone tam trochę.
6000? No, dokładnie.
No, ja nie będę tutaj właśnie wam mówić, bo te promocje co chwilę się zmieniają, ceny również, ale dobra, no tak to wygląda.
Ważne, że nie pęknięte szkło. A czy palce będzie widać? Proszę.
Oh my god. I Emil będzie to czyścił.
Widać. No ja tutaj widzę troszkę, nie?
No ja też widzę. 3.
A, taka porysowana jest w ogóle trochę, nie? Czy nie?
Nie, to jest brud, no, jakiś tam troszeczkę zakurzona czy coś.
Nie, to brud.
Także już widzicie, jak to wygląda. Ja się o to bałam. Ale oczywiście będą takie plamki, więc mój mąż tutaj będzie ze ściereczką
Palcówkę będę dawać.
biegać i wycierać, ponieważ ja...
Na pewno. Ja będę łapać tu, tu się łapie, tu się otwiera i nie trzeba nic ten.
Tak, ale myślisz, że to tak wiesz, że tak no gdzieś na pewno się złapie i będą takie plamy.
Brudzić.
Nie wiem, no właśnie ja mówię,
Dom jest po to, żeby z niego korzystać, a nie robić z siebie niewolnika.
no tak, a my sobie wzięliśmy takie meble, ale jak właśnie mówię, może sprzęty, no takie wzięliśmy i po prostu teraz będę chodziła i chuchała, dmuchała, żeby to wszystko wyglądało.
To nie są meble, to są sprzęty AGD.
Mam nadzieję, że no nie będę łapać, że Borys też jakoś nie będzie łapać tutaj, ponieważ mówię, uchwyty są z boku, no i nie potrzeba tutaj właśnie chwytania tej szyby. Nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Ale na pewno jeśli będzie, by tak wyglądała, jak teraz Emil mi dotknął, jeśli będę to widziała, to po prostu go zastrzelę. Że akurat w szkle, bo ja mówię jeszcze, nie chciałam czarnych, ale mówię, jak są sprzęty, wszystkie czarne, więc ja nie chciałam też innego koloru wtedy już brać, tak? Więc mówię, dobra, ale może by było troszeczkę lepiej, jakby to był czarny, ale nie szkło. Nie wiem, nie wiem. Ładna, ogólnie jest ładna. No i to na tyle. To się żegnam z Wami, zobaczyliście nasze sprzęty, chciałam Wam pokazać. Pokazałam. Później właśnie mówię, jak już będą zamontowane w kuchni, jak to będzie wszystko się prezentować, oczywiście też będziecie na bieżąco ze mną. Trzymajcie się, pozdrawiam, buziaki. Pa!